Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20, nasze top 5. Tu na pierwszy ogień KGHM. W tym tygodniu KGHM wykonał ruch, który zakończył się pinbarem, czyli próba wybicia połowy czarnego korpusu na razie spełzła na niczym. Jesteśmy tutaj w jakimś ruchu spadkowym, korekcyjnym ruchu spadkowym, jeśli chodzi o ten zakres cenowy. Jak widzimy, tutaj mamy niestety daleką drogę do szczytu poprzedniego jakiegoś impulsu, czy też do dołka ostatniej korekty. W związku z tym no, jest tutaj na pewno ciężko, ale mamy dojście tu, jak widzimy, do ważnej strefy mniej więcej i tutaj no pytanie, widać było reakcję, ponieważ tutaj powstała biała świeca zakrywająca, teraz ta czarna nie wybiła minimum, no a rynek znowu próbuje robić jakieś ruchy do góry, także jesteśmy zawieszeni między poziomem 105 mniej więcej, a 115, 116, no i czekamy, co rynek dalej zrobi. Ja tu przypomnę, że a to będzie dobrze widoczne na wykresie tym miesięcznym, dziennym. Zobaczmy jeszcze tylko może, zanim przejdziemy do dziennego, na jedną ważną rzecz. Oprócz strefy mamy tu również 38,2% zniesienia, co, jak wiemy, bardzo dobrze odpowiada geometrii fali czwartej. Także tak to w tej chwili tutaj wygląda. I teraz przejdźmy na wykres dzienny. I na wykresie dziennym mamy tutaj tą walkę wspominaną, czyli mieliśmy dojście do strefy. Tutaj widzimy wyraźnie, dalej już nie zrobię, bo musiał, znaczy mógłbym zrobić, ale nie chcę już psuć, bo wyskoczą nowe inne linie niepotrzebne. Tutaj o szczytach dojście do strefy wsparcia, reakcja, dojście do pierwszej strefy oporu, zejście, nie mamy nowego dołka i kolejna reakcja. Ja przypomnę, że te reakcje zostały ukształtowane na bazie objęcia tutaj właściwie harami, a tutaj objęcie, także mamy tutaj ruchy do góry. No i teraz rynek na razie w piątek spadł, domykając powstałą lukę i zszedł tutaj do strefy wsparcia. Jeżeli ta strefa go utrzyma i rynek ruszy do góry, będzie duża szansa na to, aż pokona nam właśnie tu ten rejon 115 zł.
I to już będzie naprawdę pierwszy taki wstępny sygnał do tego, że zakończyła się cała tutaj ta korekta A, B, C i rynek ma drogę otwartą do nowych szczytów. Jeszcze tym ostatnim elementem, który niestety, ale też trzeba będzie pokonać, jest tutaj ta strefa wyżej, między 116 a 117. Ona jeszcze też może zatrzymać, czyli możemy mieć tutaj korektę A, B, C, korektę prostą, a więc samo wybicie oczywiście nie wystarczy, trzeba pokonać jeszcze tą strefę tutaj 116, 117, no i oczywiście trzeba to trwale wybić, tak, czyli to po prostu w cenach zamknięcia, a próba retestu musi zakończyć się ewentualnie pozytywnie, jeżeli takoby miało miejsce. I tutaj jeszcze zwrócę uwagę, bo widzę, że już ściągnąłem to zniesienie, ale też jest istotna sprawa, ponieważ jesteśmy tutaj na zniesieniu 161,8%, zniesienie zewnętrzne. Ci, którzy interesują się geometrią, wiedzą, że to jest bardzo dobre, bardzo ciekawe zniesienie. No jeżeli to połączymy z tym 38,2, z tą strefą, no to jest tu, nie dziwmy się, że mamy tutaj i tą poważną reakcję i rynek próbuje zakończyć cały ruch spadkowy i wrócić do trendu wzrostowego. PKN Orlen. No PKN Orlen, muszę powiedzieć, wygląda chyba najgorzej, bo spójrzmy, jeśli chodzi o wykres miesięczny, czarna świeca znajduje się w obszarze tutaj tego białej świecy poprzedniej, tak? I ma górny cień, tak samo jak i tu. Teraz kolejna biała świeca, co prawda pokonała połowę czarnego korpusu, ale nie wybiła do góry, czyli jak gdyby tworzy nam się taki inside bar, tak? Czyli jest ta duża świeca i w jej obszarze znajdują się kolejne świece miesięczne, ale wszystkie mają cienie od góry. To jest trochę niepokojące, ale nie jest to tak niepokojące, jak moim zdaniem wykres tygodniowy, na którym wyraźnie możemy powiedzieć, że na ewentualnym szczycie formacji podwójnego szczytu, tak, podwójny szczyt ewentualnie, mamy znowu objęcie bez pin bar i objęcie bez. Na pierwszym szczycie mieliśmy pin bara tutaj, potem tu objęcie bessy i pamiętamy o tym, że mamy trzy czarne kruki. Więc tu sytuacja jest naprawdę taka nieprzychylna i bardzo mocno wydaje się już nawet patrząc na ten wykres tygodniowy, że rynek powinien iść na dół. Spójrzmy, jak to teraz wygląda, jeśli chodzi o wykres dzienny. Na wykresie dziennym mieliśmy ten spadek tutaj zatrzymany przed strefą, tuż nad strefą, czyli powiedzmy układ gotowy do tego, aby pójść na nowy szczyt, ale na tę chwilę Jeszcze nie definitywnie, a na tę chwilę ruch do góry jest na razie wyraźnie w kształcie pierwsza, druga, trzecia, czyli nic innego jak ABC. Tu znowu jak się przyjrzymy, można wymyśleć pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w klinie, czyli impuls, korekta i impuls. I może wówczas zakończenie korekty. Całej większej. To nie musi być od razu zmiana trendu, tak? Ale tak może być. Pamiętamy teraz ten wykres tygodniowy przed chwilą. Wybicie tego poziomu będzie oznaczało wybicie formacji podwójnego szczytu. Jeżeli nie nastąpi retest i rynek nie wróci ponownie na tym, no to będzie już wtedy znowu na jeszcze większą przecenę, no najprawdopodobniej w okolice 90 zł, czy nawet 85. Bo jak widzimy, overbalance tu jest już wyraźnie naruszony, tak? Overbalance tu jest wyraźnie naruszony. Więc wydaje się, że PKN po zrobieniu korekty wzrostowej ponownie zaczął podążać w dół. No i tu teraz z tymi zasadami eliotowskimi kierując się, no to jeszcze jest minimum cień szansy na to, bo rynek nie wszedł tu w tą, nazwijmy, falę pierwszą, czyli no tak de facto mógłby się tu ukształtować jakiś impuls, tak, wzrostowy. Ale według mnie to tutaj po tej korekcie jest duże prawdopodobieństwo, że tu już mamy znowu kolejny impuls, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli teraz znowu ewentualnie korekta i dalszy spadek. No PKN nie wygląda dla mnie dobrze. PEKAOSA. Na PEKAOSA w ujęciu tygodniowym mamy to topnięcie mocno, oczywiście ono jest spowodowane odcięciem dywidendy, ale zwracałem uwagę na fakt, że to odcięcie dywidendy wypełniło też pewien rodzaj formacji geometrycznej 50 na 78,6. Mamy tutaj <clears throat> wyraźny układ na koronę, mamy tutaj wyraźną strefę, dojście, cień. No i teraz w tym tygodniu powstała biała świeca w obszarze tego czarnego korpusu, czyli tu mamy taki typowy układ potwierdzonego jak gdyby markowania ceny, czyli mamy wysoką czarną świecę, ale już z wyraźnie zaznaczonym dolnym cieniem, czyli podaż próbowała, nazwijmy to, przestraszyć rynek. <clears throat> Tu się zatrzymało i teraz powstała biała świeca wyżej, czyli nie ma kontynuacji tego spadku, po prostu nie ma kontynuacji tego spadku. To jest zawsze jakiś pewien taki, no, element, <clears throat> który każe zwrócić na to uwagę i nie za bardzo szarżować, że tu będzie rynek po takim spadku dalej, dalej spadał, wybijał dołki. Dodatkowo oczywiście strefa i geometria. No i teraz spójrzmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. Na wykresie dziennym wygląda to w ten sposób, <clears throat> że rynek tutaj utworzył nam <clears throat> takową Ta luka oczywiście powstała ze względu na odcięcie dywidendy, ale możemy po pierwsze tutaj mówić o czymś na wzór gwiazdy porannej, formacja. No i ta luka spowodowała, że mamy też taką wyspę odwrotu. No i teraz pytanie, bo rynek już zdążył pod koniec tygodnia, w drugiej części tygodnia od środy właściwie z powrotem wracać. Co tu się stanie? Z jednej strony chciałoby się powiedzieć, że ta wyspa obrotu i gwiazda poranna załatwia nam już sprawę tego, że rynek zakończył korektę A, B, C i teraz może rozpocząć cały nowy impuls, który będzie podążał ku kolejnej granicy, czyli ja osobiście widziałbym to, jeżeli tak by było, widziałbym to ruch wybijający ten tutaj szczyty i podążający w kierunku tu kolejnej strefy z wykresu tygodniowego, takiego jakbyśmy nazwali dłuższego, czyli zakończonego impulsu, korekty, przepraszam, tu korekty w trendzie spadkowym, czyli tutaj do tego szczytu, czyli gdzieś w rejony tutaj, no powiedzmy 160, 165. Tylko pytanie, bo mówi się, że giełda to nie apteka, ale czasami rynek chce być bardzo precyzyjny i tu tak naprawdę się przyjrzymy, to do 180, do 88,6% zniesienia troszeczkę zabrakło. Jak widzimy, ta strefa tutaj już na wykresie dziennym dokładniejsza, ona też do niej trochę zabrakło. W związku z tym, no pytanie, czy rynek nie zechce jeszcze raz tutaj zejść w te obszary i uderzyć w 118, czy też tutaj tą niższą strefę 117. Ja na tę chwilę przyjmuję, że jednak mimo wszystko jest duża szansa na to, że po wybiciu zakresu tej największej korekty mamy możliwość, że tu była właśnie jakiś pierwszy ruch wzrostowy, tu jest korekta i pójdzie kolejny ruch wzrostowy, ale pytanie, czy on już właśnie ruszył, czy on już ruszył. No wiadomo, czekając na takie pierwsze efekty, no musimy wybić tutaj ten szczyt, nie tylko ze względu na tą strefę, ale tu jest ta właściwie ostatnia jakakolwiek korekta, następnie wybić tu poziom 134, bo tutaj mamy zasięg overbalansu, tak? Także to są elementy, które tak mocno wskażą na tą zmianę już i powrót do wzrostu. Natomiast pytanie, czy tu już coś się zadziało takiego, że rynek ten nie zostanie wybity, to minimum nie zostanie wybite, no musimy poczekać i zobaczyć, jak to jest. W tej chwili na pewno do gry jest jak gdyby no, wszystko po stronie sprzedaży, tak? Tu mamy wyraźnie dojście do strefy oporu, odbicie, jesteśmy w ruchu spadkowym, więc wsparcia nie tak bardzo nas interesują, jak opory po odbiciu, tak? No i tu pierwszy opór, pierwsza strefa, zaraz zmiana, czyli taka dobra sytuacja do zajmowania krótkiej pozycji na tym walorze, no i jechaniu w dół. Ale patrząc na ten, jeszcze raz na ten wykres tak bardziej szerzej, no to widzimy, że nie zadziałało się to w przypadkowym miejscu, na które zresztą to miejsce zwracałem już jakiś czas temu uwagę. No PKO BP, PKO BP. No tu jak spojrzymy, mamy No dalej jesteśmy w korekcie, mamy nowe minimum w cenach zamknięcia na wykresie tygodniowym. No rynek najprawdopodobniej wydaje mi się, że podąża w kierunku 33 zł. Spójrzmy, jak to wygląda na wykresie. Nie, tutaj nie mieszajmy, zmyli mi się, tu zostawmy. Wykres dzienny weźmiemy z innego. O, no tutaj jak widzimy, mamy teraz doszliśmy tutaj do strefy. Ona może przez zniesienia Fibonacciego jest mniej ważna, znaczy mniej ważna, przepraszam, mniej widoczna, ale ja może zrobię na chwilę kolor inny, czerwony. O, mamy tutaj strefę wyraźną, do tego doszliśmy, rynek tutaj odbił. Ta strefa jest połączona z 61,8%, w związku z tym podwójnie, tak? Jest strefa cenowa 61,8, no to reakcja jest. Tylko pytanie, jaka ta reakcja będzie? Na razie ona jest mizerna. Próba przebicia tej kolejnej strefy, tutaj tym razem oporu, spełzła na razie na niczym, powstał pin bar, no i rynek się dalej szufluje w bok, czyli jest cały czas tutaj jak gdyby w tendencji spadkowej, mamy niższy dołek, niższy szczyt i należy spodziewać się, że będzie mógł podążać dalej. Natomiast sam fakt tej reakcji no jest spowodowany tym, że tak jak mówię, strefa 61,8. Docelowo mimo wszystko można spodziewać się dalszej reakcji spadkowej. Chyba że sytuacja ulegnie zmianie i rynek wybije tutaj tą strefę i ten szczyt, czyli wybije poziom tam 30, niepełne 36 zł. Wówczas będzie można uznać, że po ruchu wzrostowym korekta została definitywnie zakończona i oczywiście można patrzeć na nowe szczyty. No w tej chwili tutaj również można by było uznać, że było dobre miejsce, bo mamy trend wyraźny, trend wzrostowy. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć do góry, raz, dwa, trzy w dół, zejście do 61,8. No nie powstała tu jakaś super formacja, ale pewnego rodzaju objęcie jest. W związku z tym teraz tutaj może być tylko korekta i rynek może wybić dalej do góry. Ja tego wcale w żaden sposób nie chcę negować. Powiedziałbym, że jest na to duża szansa, duże prawdopodobieństwo, że tak może być. Ale jak widzimy, na razie nie wybił tej strefy, czyli nie mamy tego potwierdzenia, że de facto tu zakończył się ruch korekcyjny. No i właśnie to chodzi teraz, jeżeli ktoś w swojej strategii ma takie uzasadnione łapanie dołka korekty, tak? Bo mówimy tu o korekcie na razie. No mamy tutaj impuls do góry i to wszystko jest korekta. Jeżeli dopiero wybijemy ten dołek, to powinniśmy przestać myśleć o długich. Ale w tej chwili o krótkich nie powinniśmy myśleć. Ja nie mówię tu o day tradingu, czyli o sprzedaży w ogóle. Natomiast o zakupie jak najbardziej. No i jeżeli tutaj pasuje i uznaje, że to jest dobra formacja, no to wchodzi, tak? Czy też z niższego interwału czeka, czy teraz rynek wybije ten dołek, czy zrobi korektę i zacznie iść do góry i wówczas wejdzie. PZU, ostatnia już spółka. No PZU w tym tygodniu pin bar od góry, czyli cały czas jesteśmy w korekcie. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tutaj jest sytuacja taka jak na indeksach, bym powiedział. Czyli mamy jakąś pewną konsolidację w zakresie tutaj 43,50 a 46, ale patrząc tak naprawdę to mamy tutaj ruch spadek, a teraz na tę chwilę nic innego jak na razie A, B, C. Z tym, że musimy pamiętać, że ten spadek nie wybił tego dołka, w związku z tym to już mogła być cała korekta, a teraz jest takie A, B, pierwsza, druga, pierwsza, druga, rozbijanie, po którym jeżeli rynek poszedł do góry, to wybicie 46 na pewno dołoży przyspieszenia i rynek będzie podążał wtedy silniejszym ruchem do góry. Także tutaj no, znajdujemy się w jakiejś, nazwijmy to, konsolidacji i musimy czekać, co się z tym dalej wydarzy. To tyle, jeśli chodzi o spółki.